Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, ta gra nazywa się Duke Nukem 2 i jesteśmy na kolejnej planszy. Kolejna plansza, która wygląda jak... troszkę śmierdzi jak to więzienie pierwsze, które było w tej grze. Nie, tak, tak. Wow! Gdzie mi z tym? Chciałem nie zużyć... Serio? Dało się rozwalić te badziewia? Okej, tak, to było ten z żółtymi oczami wystawia łapę, tak? Tak. Coś tu jeszcze mogę? O, jest. Po to mi były te. To faktycznie wygląda jak to pierwsze więzienie. Dobra, zanim to weźmiemy... Nie rozwaliłem tego drugiego laseru? Ooo! Nie ta celność, nie ta uwaga. Nie wiem dlaczego wydawało... A może zobaczymy jakiegoś przeciwnika? Nie wiem, coś mi... Nie! Czemu to dalej tędy skacze? Okej, teraz możemy wrócić po rakiety. Aż 3 życia zmarnowaliśmy. Gdzieś zaraz będzie skakało to badziewie. Weźmy to wszystko. Zróbmy plum. No. Jest. Co prawda życia nie mamy, ale to niewiele się różni jak w realu praktycznie, nie? Nie wiem po co mi jest ten ciągły ogień, jak mam rakiety, ale... Damn it! Zaczyna się robić nieprzyjemnie. Nie tego potrzebuję. Potrzebuję życia. Krucho? Bardzo krucho?
Mamy N. Ale nie powiem, żebym był zadowolony z obecnego przebiegu misji. Zaraz się skończy zabawa. Zapewne. No, co my tu mamy? Myśmy stąd przyszli? Nie, nie przyszliśmy stąd raczej. To są... Nie! I po ptokach. W sumie. W sumie bardzo po ptokach. Jak to tutaj... A, póki nie mamy dobrej amunicji, dobrego sprzętu, zabawmy się w niszczenie tego badziewia. Okej. To i to jest z głowy. A, tu są drzwi zamknięte, super. To są drzwi, czy... Nie. Ale bym się udał zabić teraz. Nie! To jest coś, co mi się rzadko udaje tutaj na nagraniu tego kurczaka zjechać tak, żeby zamienił się w pieczeń, a on jako pieczeń daje więcej życia, wiecie. Jak to się tam nazywa? Święto Dziękczynienia i ten patent, nie? Ostatnio słyszałem fajnego sucharka odnośnie Święta Dziękczynienia i uchodźców. Że tylko raz w historii była sytuacja, w której uchodźcy przyszli i wyrżnęli w pień ludność natywnie mieszkającą w danym miejscu. I świętuje się to właśnie za pomocą Święta Dziękczynienia. Yeah! Sucharek wszechczasów, brutalny i prawdziwy. Nie. Nie, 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 nie. Jedziemy, jedziemy. Uuu, spadły. I Geronimo! Dajcie mi coś z mocną amunicją, na przykład niekończący się laser. To było fajne w tej grze. No dawaj, nie! Czemu postać spojrzała w górę zamiast odejść w lewo? To było dziwne. Czyżbym krzywo trzymał pada? Czy w ogóle da się krzywo nacisnąć w tym padzie przycisk?
Okej, tego potrzebowałem, nie będę kłamał. Zamierzam to brutalnie teraz zużyć. Zanim pójdziemy dalej, cofniemy się tam, skąd przyszliśmy i zużyjemy na wszystkie lasery, które nam będą robiły i robiły nam wcześniej i wciąż nam będą robiły kuku. Bo ledwo się odkuliśmy trochę z życiem i wypadałoby to utrzymać w tej tendencji zwyżkowej, która nie powiem, nie szła nam tak dobrze przed chwilą jeszcze. Gdzieś tu byśmy się zbliżali do początku planszy. Czy tu w lewo będzie początek planszy? Czy mi się zdaje? Tak, tu był chyba początek planszy. To skorzystam z okazji i się napiję herbatki. Cheers. Tu dalej nic. No okej, to tu w prawo. Nie pamiętam, czy wybiliśmy wszystko strzelające tu na dole, czy nie. Mamy tylko połowę życia. Przez własną głupotę, nie powiem, żebym dał się jakoś wybitnie zaskoczyć. Po prostu źle rozegrałem karty, które miałem na dzień dobry. Ale może nauczony doświadczeniem nie zginę przez to. Jak ostatni pacan? O te mi chodziło konkretnie. To. O. Pamiętam w jedynce albo robiłem jakiś taki motyw, albo jak grałem lata temu, to robiłem taki motyw, że zginął? Zginął. Okej, to tu jakby wrócimy. Jak nam się skończy lepsza amunicja, a na razie idziemy niszczyć rakietnicę. Że strzelałem w te kolczaste piłki, czy jak to tam nazwać, w te miny takie, żeby zaczęły się odbijać, żeby powpadały gdzieś niżej, żeby mi nie przeszkadzały w tym, co czynię. Ech. Przez to podpalenie, to znaczy przez to wybuchowe coś ten. Dobra, doszliśmy do momentu, gdzie nie ma znaczenia już co robię, bo się zblokowaliśmy dalej, więc szukamy U, szukamy E. Dajcie mi U! Dajcie mi E! I kierujemy się w stronę klucza, żeby móc kierować się w stronę najprawdopodobniej wyjścia. Okej.
Nie! Nie! Myślałem, że będę miał jeszcze jedną rakietę. Fajnie by było mieć dwie, ale jedna byłaby idealna, żeby móc przynajmniej jedno to badziewie zjechać. Dobra, na dół. Panie i panowie, jesteśmy tak, tutaj dużo bardziej w lewo się nie dało iść, bo tam było zejście w dół, tak? Tak. I to było to, co przyszliśmy sobie zaszaleć. Tam przy jednych schodach muszę przy jednej drabinie muszę pamiętać, że... O, da się to teraz normalną amunicją rozwalić. Jestem pod wrażeniem. Nawet nie pamiętałem, że tak to się zmieniło w dwójce. Jakoś nie tak. Aj, dosięgnęło mnie jednak. Myślałem, że może mi się upiecze. Klucz mamy. Ale klucz to nie wszystko. Idziemy, bo tam jeszcze w prawo coś było. Nie tu, tu był koniec. Ale... O, zaskakuj. Tu gdzieś w prawo? Gdzieś się w prawo szło i jeszcze tam jakieś bonusy fajne na nas czekały. To na noc, na noc, na dół! Może coś? Gdzieś tu coś. Wiem, że tego nie podnosiłem, bo miałem rakietnicę, a czułem, że mi będą jeszcze te rakiety będą mi jeszcze potrzebne do rozwalania laserków. Zresztą jeszcze dwa laserki się ostały, jak widzieliście. Które równie dobrze mogłyby się nie ostać, jakbym miał dwie rakiety więcej, nie zmarnował, nie wiem na co ja zmarnowałem. Na wszystko niepotrzebne. Mam tutaj wszystko. Okej, i teraz tak głupio zapytam, co teraz? <laughs> Bo nie widzę, jak miałbym tutaj doskoczyć. A, taki trik. O! Okej, to zmienia postać rzeczy. Czy tam gdzieś jeszcze było coś fajnego? O ile dobrze pamiętam, tam gdzieś było jeszcze coś fajnego. Mam dwa klucze aż? Okej. Nie zmarnujmy tego za bardzo. To znaczy, że to nie jest koniec planszy?
Myślałem, że za tym kluczem pierwszym będzie koniec planszy. Zaraz zobaczymy, ale najpierw dostaniemy się całkiem w lewo, żeby... To będzie ten klucz, tak? Tak. Żeby rozwalić te dwa ostatnie laserki, co by oznaczało, że będę miał większość, a jeżeli nie wszystko wyczyszczone na tej części planszy. Jeżeli to nie będzie koniec planszy. No nie, tak. Tu, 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 tu. Jest cały Nukem. Z pierwszej... Aha. Wow. Chyba że to będzie podpucha, tak jak na jednej planszy było napisane exit, a później jeszcze była połowa plansza. Ale nie. Ja wam dziękuję za uwagę, hej! No. Boli palec, kuku, kuku sobie zrobiłem w palca. Rozcięty. A. Kciuk spustowy.